Kochani, kolejny odcinek z serii Nowości z Polski.
Cieszymy się bardzo, a wy oglądajcie nas do końca. Teraz piękny kolor znowu. To ty, ty otworzysz?
No właśnie, no nie są, ale przepiękny jest też, słuchajcie, barwa tego laku.
Laku.
Taki różowy, taki...
Laku wosku.
Ja mam ten sweterek taki swój, kojarzysz taki mam sweterek.
Masz ten sweterek, tak.
A słuchaj, a właśnie, to jest ciekawe, bo nigdy nie mówiliśmy o tym, jak się otwiera w ogóle butelkę z lakiem, nie?
No. No to prawda.
No.
No ale to chyba ludzie widzą, ale powiedzmy o tom, o, ty, o tem.
Widzicie, że, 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 że nie obcinamy, nie próbujemy jakby skrobać, tylko po prostu się wbijamy od razu.
Nie. Po prostu.
I oczywiście to powoduje, że może tak być, że troszeczkę tego laku gdzieś tam wpadnie do środka.
Mm.
Ale co tam?
Ale jak jest fajny lak, tak jak ten, zobacz, to on się tak jakby...
On taki dosyć tak.
O, on jest taki kleisty, bym powiedziała.
Taki plastyczny. Plastyczny w ten sposób, że słuchajcie, jak wychodzi, to właściwie nic jakby się nie kruszy, bo są takie czasem, że, że się po prostu kruszą, ten się w ogóle nie ukruszy.
Plastyczny, tak. Mm. Tak. A ten się nie kruszy. Ale wiesz, co ja wtedy też jeszcze robię dla takiej estetyki oraz higieny? Nie wiem, czy widziałeś, bo jak ja już otwierałam wcześniej, to ja jeszcze później po prostu tak sobie tutaj zdejmuję, żeby jak nalewam, to jednak, żeby nie nalewać przez ten lak.
O, uwaga. Czyścisz rozgrzanym nożem, żeby nie było żadnych tych, tak? Mhm, super. Dobra, Tutti Frutti, słuchajcie, co to może być? Ja kojarzę, wiesz, czy mi się Tutti Frutti kojarzy?
No.
Kojarzy mi się, słuchaj, z czymś niesamowitym za dziecka. Jadłem lody, które się nazywały Tutti Frutti, ale nie w Polsce, niestety, nie w Polsce.
O, ja nie kojarzę. A, dobra, to dlatego.
Ale to były lody, które były śmietankowe i w środku miały, słuchajcie, kandydozowane owoce, różnego rodzaju kandyzowane owoce. Takie, ale były niesamowite.
Wow.
I te, te takie drobinki kolorowe miały w środku. No i zobaczymy, jestem ciekaw, czy...
Tak, bo Tutti Frutti kojarzy się z czymś radosnym, prawda? Z czymś takim.
Tak.
Czy ciekawe, czy to wino jest radosne? Na pewno radosny niezwykle jest kolor. To jest dla mnie taki kolor jak kisiel taki wiśniowy, nie?
Kolor jest po prostu... Tak, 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 jest przepiękny po prostu.
Ojejku!
Cały ten róż i to wszystko po prostu.
Bardzo podoba mi się, bardzo podoba mi się ten nos. Ten nos jest, ten nos jest po prostu jak taki radosny dzień latem. Mnóstwo czerwonych owoców, truskawki, poziomki, maliny, czerwona porzeczka.
No ale też jaka etykieta, kurczę. Wzgórza Trzebnickie, przecież w ogóle zupełnie co innego było, nie?
No właśnie, bo my jeszcze nie powiedzieliśmy, nie powiedzieliśmy, co to za wino.
No.
Specjalnie tak, specjalnie tak trzymałam napięcie, ale nie no, spoko.
A, a okej, dobra, to przepraszam bardzo.
Wzgórza Trzebnickie, winnice Wzgórz Trzebnickich, Rafał Wesołowski, nasz cudowny wariat, który po prostu bawi się winem, robi mnóstwo różnych etykiet, mnóstwo różnych win.
Które uwielbiamy przecież, no.
I oto proszę, Tutti Frutti, ja wam muszę powiedzieć, co w tym Tutti Frutti jest.
No jest to charakterystyczne słoneczko jego na etykiecie.
No jest słoneczko.
Jest Egoist Wine.
Egoist wine, naprawdę.
Egoistyczne, tak, egoistyczne wino. Czyli rozumiem, że jakby zdecydował się, że robi je po prostu po swojemu, dla własnego ego i ma nas gdzieś.
Mhm. Ale my nie mamy gdzieś go. Moje ego też się czuje dopieszczone tym winem. Świeże, lekkie, zwiewne, Wesołe.
Ale znowu fajne wejście w ten pomarańcz jednak, w ten kierunek naturalny.
Ale to jest różowe.
No wiem, ale no naturalistyczne takie.
Ale właśnie to wiesz co, nie, masz rację. To jest ani różowe, ani pomarańczowe, bo ja jeszcze ci nie powiedziałam. Ja musiałam...
A dlaczego mnie bijesz? Jezu, ale jak tak mocno?
O Jezu, ty delikatny jesteś. Ćwiczyłeś?
No bo ty masz... Nie, to ty ćwiczyłaś, ty masz takie mięśnie wyraźne, zobacz.
Tak, tak.
To jak Wonder Woman, wystarczy dotknięcia, ja już zaraz spadnę z krzesła.
Podoba mi się, że nazwałeś mnie Wonder Woman, a nie Baba Herod, wiesz? Bo jest też takie powiedzenie. Dobrze, ja ci powiem, przepraszam Tomku, powiem ci, że to masz rację w pewnym sensie, bo to jest takie ni róż, ni, ni orange.
Mhm.
Bo mamy tak tutaj Pinot Noir i Riesling, Pinot macerowany na skórkach, e, czyli, taki, czyli to jest element różu, ale mamy również częściowy skin contact w postaci czterdzieści procent mieszanki Gewürztraminera, Rieslinga i Chardonnay, które były macerowane na skórkach.
Okej. Mhm. To czuć. Tak. Mhm.
Rafał, czy ty nie możesz normalnie? <laughs>
Mm.
E, wiesz, co jeszcze jest piękne?
Ale to wyraźnie, no to wyraźnie.
Własne, własne drożdże, zero siarki.
Ale to super wyraźnie przechodzi według mnie przy tym.
Mhm.
Czyli to jest y, y, pomieszanie, pomieszanie z poplątaniem.
To wino.
Jest po prostu to jest...
Tak, to wino ma rozdwojenie jaźni.
Mhm.
Ono jest różowe w nosie i pomarańczowe w ustach.
Mhm. I pomarańczowe w ustach, tak.
Tak. Po prostu dwa w jednym mamy. Bardzo mi się podoba. A wiesz, co jeszcze mi się podoba? Cena.
Tak?
Mhm.
Yy, osiemdziesiąt złotych.
czterdzieści pięć.
Nie, no serio?
Mhm.
Słuchajcie, dożyliśmy czasów, że polskie, dobre, pyszne wino za czterdzieści pięć złotych.
Dożyliśmy. Nareszcie. Ja to kocham.
Nic tylko kupować i pić.
Dokładnie.
Chlać.
Dobrze, idziemy jeszcze w kolejne różowe.
Mhm.
Czyli mieliśmy dwa pomarańcze, a teraz dwa różowe.
Ale to, to bym tak powiedział, że jest gdzieś na dziwnej pozycji różowego.
No tak, tak, to, to, była, to było przejście pomiędzy różem, pomarańczą a różem.
To jest... Tak. Ci oddam je tutaj po twojej stronie, żeby było. I zaotwiera, ja was zabawię troszeczkę rozmową. Dzisiaj jest piękny dzień, słoneczko. Warszawa, początek października. To będzie najgorętszy tydzień tej jesieni, słuchajcie.
Bo ja tu jestem.
osiemnaście dziewiętnaście stopni ma być dzisiaj wieczorem, w sobotę nawet dwadzieścia, więc nie możemy się doczekać.
No jest cudownie. A ja golfy wzięłam, wiesz, bez sensu.
No, już się odzwyczaiłaś po prostu, dawno tutaj nie, nie byłaś.
Bałam się. Dobrze, teraz kolejni starzy znajomi. O!
Mm.
Uuu.
Dotknięte skórką?
Nie, to jest rosé, zobacz.
A, rosé w ogóle, czyli, czyli ja, okej, czyli w drugą stronę nawet.
To jest rosé. Czyli to jest w drugą stronę. To jest rosé, które jest takie bardzo, bardzo delikatne.
Że takie jest taki super, super delikatny.
To jest właśnie takie Œil de Perdrix w szampanie, czyli ten kolor taki super bladzioch, oko Perdrix, to jest przepiórka, czy to jest kuropatwa?
Uuu.
Oko kuropatwy.
I co to znaczy, w sensie, że oczy, oczy kuropatwy są takiej barwy?
Tak, tak. O Jezu, jak pięknie pachnie.
Ja pamiętam to wino. Pamiętasz?
Ale to jest, wiesz, to jest białe się nazywa.
Ciekawe, nie?
Wino białe, wytrawne. A tu jest oczywiście Merlot Rosé.
A, a jest napisane Merlot Rosé. Wieliczka.
Czarna porzeczka.
Poprawcie te etykiety. Co to jest? Białe czy rosé w końcu? No bo jest rosé jednak.
O kurczę, co tu jest, słuchaj.
Ale my Merlota Rosé odkryliśmy Wieliczki, pamiętasz, kiedyś na festiwalu Białe-Czerwone? I bardzo, bardzo nam się podobało i bardzo chciałam, żeby oni wysłali nam różowego Merlota. No więc ja bym to nazwała winem różowym z kategorii Ceci n'est pas un rosé, czyli to nie jest różowe, bo ani w kolorze nie jest aż tak bardzo różowe, ani w smaku.
Mhm.
Przecudowna, przecudowny rabarbar. Jakie ono jest rabarbarowe, a ja tak uwielbiam rabarbarowe nuty w winie. Czujesz w nosie, w ustach rabarbar? No jak nie, Tomek?
Czuję kwasowość taką owocu.
Kwasowość czerwonej, białej porzeczki i żurawiny.
Raczej, raczej właśnie takie jakieś porzeczkowe, tego typu owoc.
Mhm.
Nie, nie, nie akurat rabarbar.
Ja czuję rabarbar. Wieliczka Merlot Rosé, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nie to, że nigdy nie robili wcześniej Merlot Rosé, ale po prostu nowy rocznik. Ja uważam, że jest to niezwykle ciekawe wino, bardzo eleganckie i ono jest dla mnie frapujące.
Mhm.
To jest takie wino, że mam ochotę wypić kolejny kieliszek, żeby się zastanowić, co tam się jeszcze wydarzy. Mam też wrażenie, że to będzie wino, które się bardzo, będzie bardzo zmieniało w zależności od temperatury.
Zaskoczyła mnie butelka. Dawno nie było, nie widziałem wina w brązowej butelce.
Prawda? Zwłaszcza rosé, gdzie raczej ludzie chcą pokazać kolor.
Pokazać kolor. I jeszcze w dodatku, i jeszcze w dodatku z winnicy Wieliczka, bo oni nie używają takiego koloru.
Zaskakujące, masz rację.
Znaczy dotychczasowo nie było takich butelek, więc jestem ciekaw, czy to trend or something.
Tak, tak, tak. Masz rację, że, że brązowy kolor butelki, zwłaszcza rosé, jest niezwykle frapujący.
Czy może jakiś y, sposób na to, żeby jednak przypilnować, żeby
Mhm, żeby, żeby nie miało tego przed światłem.
ochronić trochę przed światłem, nie wiem.
Mhm, mhm, okej. I, I kończymy dzisiejszą degustację win e, wciąż Wieliczką.
Dobra, i jeszcze
Przeczyścimy sobie paletę na koniec i jest to tak zwany Riesling szumiący, czyli Riesling, e,
wino półmusujące. Słuchajcie, nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego jest. Półmusujące.
oni tak to nazwali, nazwali, nazywają to też szumiącym, czyli to jest takie po prostu perliste wino.
Tak sobie wyobrażam.
Leciutko, leciutko musujące, mm, tylko dwa tysiące trzysta butelek, y, więc trzeba łapać.
Ile? dwa tysiące trzysta?
Mhm.
To malutko faktycznie.
osiem miesięcy na, nad osadem.
No, ale zobacz, ta tutaj perlistość się wydaje.
Nie no, wiesz co, jak się wlewa, to to jest taka konkretna perlistość, nie szumiąca. Jak dla mnie to wygląda jak normalne wino musujące.
No właśnie. Ja bym tak z, z obrazu to trochę takiej połyski zieleni, zobacz, takie refleksy.
Wiesz, co mi cieszy, Tomek? Jest, jest, jest. Są takie zielone refleksy, bardzo ładne. Znany jest Chardonnay szumiące z winnicy Wieliczka, a teraz dostaliśmy Rieslinga.
Co za ciekawy nos też taki, taki w pozytywnym tego słowa znaczeniu perfumowy dla mnie, taki, jak to określić, nie wiem, taki kwiecisty, ale taki
Mhm.
Jest taki kwiecisty i trochę...
Nie wiem, użyłbym takiego słowa jak mydlany, ale takim w pozytywnym, nie, nie w złym, tylko pudrowość, o, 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 pudrowość, o to chodziło.
Rozumiem, o co ci chodzi. Ma, ma w sobie taką pudrowość, pudrowość taką, no. Mhm.
Taki trochę mi y, pachnie mi po prostu jak, y, jak taka, słuchaj, taka, wiesz, kula, y, co się ją dodaje do wanny.
Tak.
I wiesz, i, i, wiesz, i, i tam są kwiaty, zawsze jakieś tam inne rzeczy, ale, ale chodziło mi o...
Aha, okej, okej, okej. Mhm. Tak, bo, bo, bo są tutaj właśnie to, co chciałam, chciałam ja z kolei powiedzieć, że jest to wino, w którym nie nastawiałabym się na owoc, jeżeli je kupicie i będziecie chcieli pić.
Mhm.
Ono jest bardziej po stronie kwiaty, zioła, trawa, a nawet ja czuję takie rodzaj olejków eterycznych od drzew iglastych.
Zdecydowanie.
Ono mi się kojarzy z momentem wejścia w las z drzewami iglastymi.
Tak, okej.
Takie są, takie są olejki eteryczne w tych igłach. Tak, z tym mi się kojarzy. Również w ustach mam wrażenie, że ono jest bardziej zielone, e, trawiasto, iglasto, e, kwiatowe. To jest wino...
Nie chciałbym określić go słowem ciekawy, bo wiemy, że to słowo nie jest jakby zbyt pozytywne, ale jest taki unikalny, jakby rzadko się zdarza takie wino, które jest tak nieowocowe i tak właśnie po tej stronie kwiecisto, takiej jak mówisz trawiastej, bo faktycznie tu jest taka trochę zieleń trawy, trochę nawet może w nosie takiej świeżo ściętej trawy trochę czuć, nie?
Nie, to nie jest najlepsze. Jest unikalne. Mhm. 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 Ono jest też takie nieprzymilające się, jeżeli rozumiesz, o co mi chodzi.
Czyli, że nie, nie, nie stara się być czymś, czym nie jest po prostu.
Nie stara się być dokładnie. Jest takie, jest takie ciche, jest takie eleganckie, takie smukłe i to jest dla mnie wino aperitif, na aperitif. To nie do końca jest dla mnie wino do jedzenia, tylko to jest wino aperitivowe.
Tak, no ta kwasowość tutaj nie jest jakaś zbyt intensywna.
Mm, no.
Do jedz- ale nie, no jest taka, że do jedzenia wydaje mi się, że ono by...
Bardziej bym powiedziała, że struktura nie jest aż taka, żeby wytrzymało jakieś jedzenie, dlatego jest takie bardziej nie wytrzymało, dokładnie.
by... Okay, no mi się wydaje, że jedzenia by właśnie nie wytrzymało, że to lepiej jest jakby jednak jako aperitif solo.
Czyli solo aperitif, tak.
Zdecydowanie, tak.
Mhm. Ale bardzo ładne butelki dzisiaj mamy.
Ale moż, może zaskoczyć, tak jakby to jest tak, wiesz, to nie, nieoczekiwane jest po prostu, nie?
Tak. Absolutnie. No i
Szczególnie jak na Rieslinga to w ogóle jakby...
mhm.
Ale...
W ostatnim odcinku zaczęliśmy od Rieslinga? Tak, zaczęliśmy od Rieslinga.
Mhm. Tak, no ale był zupełnie inny, był bardzo owocowy.
Zupełnie inny. Tak, tak.
Yy...
Obejrzyjcie tamten odcinek.
Tak, koniecznie.
Yy, totalnie inne wino. Aż szkoda, że nie degustowaliśmy tego razem.
Super, też fajna selekcja oczywiście. A no ja miałem taką propozycję, ale ty powiedziałaś, że to nie jest wino musujące, no bo jest półmusujące, szumiące, więc spodziewaliśmy się, że będzie dużo mniej bąbelków, a jednak jest całkiem, całkiem.
No miało. Tak. Tak. A ono szumi jak ta lala. Naprawdę. Jest całkiem nieźle muśnięte.
Kochani, to by było na tyle. Mamy nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli chcecie, to skomentujcie oczywiście pod spodem, powiedzcie nam, czy już czegoś próbowaliście, może z poprzedniego odcinka, którego zaraz Was tam odeślemy. A jeżeli macie jakieś propozycje, może coś fajnego piliście, czego my nie znamy, chętnie się odezwiemy do winiarzy, do producentów. Zapraszamy ich też, jeżeli mieliby ochotę nas zaprosić albo mieliby ochotę do nas wpaść.
Tak.
Tymczasem żegnamy się z wami perliście i do następnego razu.
Pijcie odpowiedzialnie.
Pijcie odpowiedzialnie.
Widzimy się w przyszłą środę. Pa!
Pa!
Jeżeli interesuje Was pierwszy odcinek z naszymi nowościami polskimi, to oczywiście znajdziecie go tutaj.